Kontynuując wątek opracowania metod wyznaczania krzywych grzania indywidualnie dla każdego z pomieszczeń w moim domu, dzisiaj rozpatrzę przypadek, kiedy to będę to pomieszczenie próbował rozgrzewać. W badaniu poddam to samo pomieszczenie. To jest pokój narożny od strony południowo-zachodniej, mocno przeszklony, budynek wykonany w technologii tradycyjnej, ceramika poryzowana, ocieplony styropianem o grubości 20 cm, podłoga strop betonowy, posadzka anhydrytowa, ogrzewanie podłogowe i nieocieplony betonowy strop. Dzisiaj rozpatrzę przypadek, kiedy to uruchamiam ogrzewanie w mocno wychłodzonym pomieszczeniu. Celem tego badania jest sprawdzenie bezwładności cieplnej właśnie tego pomieszczenia. Po co to robię? Robię to po to, żeby wiedzieć, jak to pomieszczenie grzać, jak grzać efektywnie, jak doprowadzić to pomieszczenie do komfortowej temperatury, jak wcześnie trzeba włączyć ogrzewanie, żeby tą temperaturę osiągnąć, jaka jest odpowiedź tego pomieszczenia na rozgrzewanie, na podanie energii. I tutaj będzie dobry moment, żeby usystematyzować tą wiedzę, którą już udało nam się pozyskać w sposób empiryczny na temat zjawisk cieplnych zachodzących w tym pomieszczeniu. Możemy bezwładność cieplną opisać jako zdolność materiału lub konstrukcji do zmiany temperatury w odpowiedzi na zmianę temperatury zewnętrznej lub zmianę temperatury czynnika grzewczego. Generalnie można tutaj tą bezwładność cieplną również porównać do bezwładności mechanicznej, gdzie bezwładność mechaniczna będzie odpowiedzią na przyłożone siły mechaniczne. Bezwładność cieplna będzie odpowiedzią cieplną na zaistniałe zmiany, czy to ucieczkę energii, czy to dostarczenie energii w postaci czynnika grzewczego. Gdy mniej więcej już wiemy, czym jest bezwładność cieplna, potrafimy sobie to wyobrazić, potrafimy sobie przede wszystkim wyobrazić zjawiska, jakie będą zachodziły w danym pomieszczeniu. Możemy już wprowadzić wielkość fizyczną, jaką jest pojemność cieplna. Pojemność cieplna to już jest parametr, który możemy spokojnie wyliczyć. Charakteryzuje się ilością ciepła, jaka jest niezbędna do zmiany temperatury danego obiektu o jednostkę temperatury. Czyli upraszczając sprawę, na pojemność cieplną będzie miało wpływ wiele czynników, między innymi z czego ten budynek jest wykonany, w jakiej technologii, jak dokładnie jest ocieplony. Tutaj oczywiście im większa pojemność tego pomieszczenia, tym stabilniejsza w nim temperatura, ale również trudniejsze sterowanie. Analizując przypadek rozgrzewania badanego pomieszczenia, zauważamy od razu pewne zależności. Może opiszę warunki, w jakich dokonałem pomiarów. Zastosowałem 4 czujniki temperatury. Czujniki zostały umieszczone na podłodze, po zewnętrznej stronie okna na parapecie, czyli to będzie temperatura również zewnętrzna, o ile tam słoneczko gdzieś nie zaburzy tego pomiaru, ponieważ tutaj generalnie powinniśmy się z takim czujnikiem odseparować od wpływu słońca. Natomiast No, przyjmując, że słońce świeci na taki czujnik, popełniamy pewien błąd pomiarowy, możemy również zaobserwować inne zjawiska, ale to jakby temat na inną dyskusję. No, musimy w głowie wiedzieć, że słońce nie powinno bezpośrednio dotykać czujnika, ponieważ zaburzy nam realną temperaturę, którą analizujemy w kierunku utraty ciepła przez to pomieszczenie. I kolejny czujnik umieszczę na biurku, czyli w miejscu, w którym będę chciał stabilizować temperaturę, czyli miejsce, gdzie najczęściej przebywa się w takim pomieszczeniu. No, niekoniecznie musi być to powierzchnia biurka. Chodzi mi o wysokość, na której będę oczekiwał komfortowej temperatury. To były trzy czujniki i czwarty czujnik umieszczę na listwie rozdzielacza ogrzewania podłogowego. To jest oczywiście zasilanie tego ogrzewania, czyli ciepła woda. Tutaj widzimy, że pierwsze dwa obwody po lewej stronie rozdzielacza są zamknięte, nie ma przepływów. To są właśnie dwa obwody, które zasilają badane pomieszczenie, badany pokój i tak będzie wyglądało nasze laboratorium. Czynnik zasilający ogrzewanie podłogowe ogrzewany jest przez pompę ciepła. Pompa ciepła zaprogramowana jest w następujący sposób. Od godziny 10 do godziny 21 temperatura zadana na pompie ciepła to jest 30 stopni temperatury czynnika grzewczego. Natomiast od godziny 21 do godziny 10 mamy cykl niskiej temperatury, czyli 25 stopni. I jakie dane mamy na tym wykresie? Górna linia fioletowa to jest temperatura czynnika grzewczego, zielona linia to jest temperatura podłogi, czerwona linia temperatura na biurku, czyli miejsce, w którym oczekujemy sterowania w kierunku największego komfortu użytkowania tego pomieszczenia, oraz linia żółta to jest temperatura zewnętrzna. Tutaj widać znowu moment, kiedy gdzieś tam chciało słoneczko zaglądnąć, ale chyba tym razem przez chmurę na ten czujnik. Jak już mówiłem wcześniej, traktuję ten fragment jako błąd pomiarowy. Zresztą widać, że nie ma to żadnego wpływu tutaj na temperaturę w pomieszczeniu. Zobaczmy, jak działa nasza automatyka, jak to wszystko jest zaprogramowane. Da to wtedy obraz przyrostów temperatur, gradientów tych temperatur w pokoju. Pomoże nam to uzmysłowić sobie, jak rozgrzewać to pomieszczenie, kiedy temperatury w tym pomieszczeniu zaczną rosnąć, jaka temperatura czynnika jest w stanie doprowadzić do jakiej temperatury ten pokój. Automatyka pompy ciepła ustawiona jest na dwie temperatury, 30, ona grzeje od 9 do 21. W pozostałych godzinach, czyli w godzinach nocnych, temperatura czynnika jest obniżona do 25 stopni. Bardzo dobrze będzie widać w tym zakresie temperatur, że nie jesteśmy w stanie taką temperaturą czynnika podnieść wyżej temperatury w pokoju. To są bardzo ciekawe dane, które umożliwią programowanie samego czynnika w pompie w celu uzyskania sterowania, które doprowadza nas do optymalnych temperatur.
Temperatura zewnętrzna jest powyżej zera, natomiast zerknijmy na to, co się dzieje w pomieszczeniu. W momencie, kiedy temperatura czynnika grzewczego rośnie, widzimy, że temperatura podłogi właściwie rośnie w tym samym tempie, co temperatura czynnika grzewczego. Bezwładność cieplna tego pomieszczenia jest dość duża. Temperatura w miejscu, w którym chcemy zapewnić największy komfort cieplny, rośnie zdecydowanie wolniej. Właściwie widać, że w ciągu pierwszych 2 godzin, odkąd zostało włączone ogrzewanie w pomieszczeniu, reakcja samego pomieszczenia jest niewielka. Widać, że nie ma wpływu na to zewnętrzna temperatura. Czerwona linia to temperatura na biurku. Ona też niewiele się zmienia w porównaniu do temperatury podłogi. Obserwując dopiero zmiany w trakcie 12 godzin, możemy zaobserwować, co w tym pokoju tak naprawdę się dzieje. Tutaj widzimy, że reakcja temperatury na wysokości, którą chcemy uznać jako komfortową, jest bardzo wolna, czyli pojemność cieplna tego pomieszczenia możemy domyślać się, że jest bardzo duża. Zanim nagrzeje się podłoga, zanim nagrzeją się ściany, zanim nagrzeje się powietrze wewnątrz tego pomieszczenia, wpływa bardzo dużo czasu, trwa to bardzo długo, co niestety nie ułatwia nam sterowania. Widać, że duża bezwładność cieplna tego pomieszczenia, czyli bardzo wolna reakcja na zmiany temperatury czynnika grzewczego oraz temperatury podłogi, nie jest naszym sprzymierzeńcem. Tu od razu można wyciągnąć wniosek, że sterowanie temperaturą w takim pokoju będzie trudne. Tutaj widzimy, że po 12 godzinach różnica temperatur robi się spora, bo to jest 5 stopni pomiędzy podłogą a miejscem, w którym chcielibyśmy otrzymać komfortową temperaturę. Kolejne godziny nocne to jest obniżenie temperatury czynnika grzewczego do poziomu 25 stopni. To jest oczywiście moment, kiedy pompa grzeje i ona oczywiście robi sobie zakładkę, żeby ustabilizować tą temperaturę wokół tych 25. I to jest właśnie ciekawa informacja, że przy temperaturze 25 stopni czynnika nie jesteśmy w stanie podnieść ani temperatury podłogi, ani temperatury pomieszczenia, pomimo tego, że temperatura zewnętrzna na zewnątrz okna nie jest jakaś ekstremalna. To jest dość ciepło, nie jesteśmy w stanie podnieść już temperatury w danym pomieszczeniu, pomimo tego, że podajemy czynnik o temperaturze 25 stopni. Tutaj będzie można wyciągnąć bardzo ciekawy wniosek, że jeśli różnica temperatur pomiędzy podłogą a czynnikiem grzewczym będzie mniejsza niż 5-6 stopni, to temperatura w pokoju nie będzie się podnosiła. Proszę zobaczyć, w momencie, kiedy ten gradient temperatur był duży, czyli tutaj praktycznie 10 stopni, cały czas podnosiliśmy temperaturę w pokoju, a w momencie, kiedy temperatura czynnika została obniżona, natomiast cały czas jest wyższa od temperatury w pokoju, to nie jesteśmy w stanie tej temperatury już podnieść. Ponieważ do godziny 8 rano nie zostaje podniesiona temperatura czynnika, to tylko potwierdza wcześniejszy wniosek, że temperatura czynnika na poziomie 25 stopni wywoła temperaturę podłogi na poziomie 19 stopni i temperaturę w pomieszczeniu 15 stopni. Oczywiście nie jest to nie oczekuję temperatury 15 stopni komfortowej, ponieważ pokój był mocno wychłodzony, on jest w tej chwili niezamieszkały, natomiast jest bardzo dobrym Bardzo dobrym miejscem do badań, ze względu na to, że skoro się w nim nie przebywa, to nie wprowadzamy dodatkowego ciepła choćby od nas, nie wprowadzamy wilgoci. Można powiedzieć, że tam są dość stabilne warunki i dobre do badań. No i tutaj myślę, że ten wniosek jest bardzo dobry. Widać, że temperaturą czynnika 25 stopni nie jesteśmy w stanie wpłynąć na temperaturę w pomieszczeniu. Zarówno temperatura podłogi, jak i temperatura pomieszczenia się stabilizuje i tutaj można spokojnie powiedzieć, że żadnych zmian nie uzyskamy. Nie podniesiemy tej temperatury do temperatury komfortowej, czyli powiedzmy 20 czy 21 stopni. Myślę, że możemy stąd wyciągnąć dwa ciekawe wnioski. Po pierwsze, do podniesienia temperatury podłogi oraz do podniesienia temperatury w pokoju potrzeba różnicy temperatur między czynnikiem a temperaturą podłogi około 10 stopni, co myślę, że będzie ciekawą uwagą do programowania krzywych grzania dla urządzeń grzewczych. Bezwładność samego pomieszczenia jest bardzo duża, ona z tak schłodzonego pomieszczenia do 9-10 stopni potrzebujemy około 12 godzin, żeby podnieść tą temperaturę do takiej, żeby można było w ogóle do tego pomieszczenia wejść. Myślę, że gdybyśmy nie obniżyli temperatury czynnika grzewczego, to stale rosnąca temperatura podłogi i powolne rozgrzewanie pomieszczenia doprowadziłoby w końcu do osiągnięcia oczekiwanych temperatur. Natomiast widać, że przy tej temperaturze czynnika potrzebowalibyśmy około 1,5 do 2 dni, żeby od tak wychłodzonego do nagrzanego pokoju do temperatury komfortowej doprowadzić. Przy programowaniu grzania tego pokoju ma to dla mnie ogromne znaczenie, ponieważ tutaj pokój jest zamieszkany raz na jakiś czas, przeważnie weekendowo. Kiedy wiem, że ktoś będzie mieszkał w tym pokoju, no muszę już 2 dni wcześniej zacząć ten pokój grzać. Oczywiście w takiej filozofii grzania pytanie takie, czy to jest dobre, czy niedobre. Na tym etapie, ponieważ są to wstępne badania, jeszcze nie wiem, czy to jest opłacalne, czy jest opłacalne wychładzanie pokoju do takich temperatur, czy może lepiej utrzymywać go w temperaturze bardziej zbliżonej do temperatury komfortowej, czyli na przykład 15 stopni i wtedy rozgrzanie takiego pokoju to już będzie tylko doba do temperatury komfortowej. Cóż, będę przeprowadzał badania, będę przeprowadzał dalsze analizy tego, co tam się dzieje termicznie, natomiast już widać trendy i już powoli zaczyna układać się to w głowie, jak można będzie ten pokój grzać, żeby było komfortowo, żeby było przyjemnie i przede wszystkim ekonomicznie, ponieważ przy obecnych cenach energii cieplnej, obojętnie z jakiego nośnika, myślę, że trzeba o tym myśleć, myślę, że trzeba mieć gdzieś to w głowie, żeby optymalizować zużycie właśnie tej energii. Zresztą, jak wspomniałem, na czynnik cieplny pracuje pompa ciepła, w związku z tym w oparciu o energię elektryczną, czyli najdroższy nośnik energii. Programując pompę ciepła, staram się optymalizować jej warunki pracy do uzyskania jak największych uzysków i oczywiście im ten uzysk będzie większy, tym przy dobrych warunkach ogrzewania zapłacimy za to ogrzewanie mniej i właściwie o to chodzi. Myślę, że wnioski z dzisiejszej analizy danych są ciekawe i posłużą zarówno mi, jak i może komuś, kto ma w podobnej technologii wbudowany dom, do tego, żeby ułatwić i zrozumieć przede wszystkim zjawiska cieplne zachodzące w ich domu. Póki co dziękuję i zapraszam do dyskusji, zapraszam do dzielenia się uwagami.
Jeśli ktoś ma spostrzeżenia związane z energią cieplną i optymalizowaniem jej wykorzystania na cele grzania domów jednorodzinnych, to chętnie wysłucham, ponieważ zawsze warto posłuchać. Wszystkie informacje empiryczne zawsze wpływają na lepsze zrozumienie zjawisk, jakie zachodzą w wykorzystywanych przez nas budynkach. Chętnie przyjrzałbym się budynkowi, który jest ogrzewany na przykład w sposób konwekcyjny. Ja generalnie jestem przeciwnikiem ogrzewania konwekcyjnego, w ogóle wymuszonego obiegu powietrza. Dlatego zdecydowałem się zastosować ogrzewanie podłogowe. Oczywiście ogrzewanie konwekcyjne jest łatwe w sterowaniu, jest bardzo szybka reakcja budynku i pomieszczenia grzanego na zmianę czynnika temperatury grzewczej, czyli na to, co my chcemy uzyskać w danym pomieszczeniu. W tej chwili szukam takiego pomieszczenia. Może nawet gdzieś któryś z sąsiadów da się tutaj u mnie skusić na to, żeby wykonać pomiary w jego budynku. No cóż, zapraszam do dyskusji, zapraszam do śledzenia kanału i dzielenia się spostrzeżeniami.